Cześć, dzisiaj 2 lipca jestem na bardzo szybkim rekonesansie na Górze Ślęży na Dolnym Śląsku. Urwałam się tutaj w piątek po południu po pracy, dotarłam za 27. Chodzę na szybko, jestem w takim lesie, gdzie sprawdzam, czy rosną wreszcie koźlarze i okradki australijskie i niestety nie. Za to są czerwone owoce, które spełniają moją potrzebę czerwieni dzisiaj. Czereśnie, poziomki, dojrzewają też już jagody. Przede wszystkim w lesie jest naprawdę przecudownie, słuchajcie, rzeźko, 17 stopni i deszczyk, więc nie wiem, gdzie są te grzyby, one muszą w końcu wyrosnąć. No i co, zastanawiałam się, czy znajdę dzisiaj w tym lesie coś czerwonego, bo jest to mój las na koźlarze czerwone i na okradki australijskie. I owszem, jest pełno czerwieni, ale nie takie, jak się spodziewałam, bo trafiłam na dziką czereśnię. Pięknie wyglądają, cudownie. No bardzo, bardzo dziękuję za te prezenty, Matko Naturo, super. Poziomki, czereśnie, jagody. Już można się fajnie wyżywić w lesie. W koszyku zero grzybów, ale owoce są. Z jagódkami to można powiedzieć, że już całkiem na bogato tutaj bardzo ładnie podojrzewały i pięknie prezentują się w tym otoczeniu podeszczowym. No cudnie to wygląda. Żeby ta pogoda się utrzymała, Boże, jak mi jest cudownie w takie 17 stopni, serio. Jak się idzie po takim chłodnym, wilgotnym lesie, to naprawdę aż się prosi o to, żeby znaleźć jakieś grzyby i trudno uwierzyć, że ich nie ma. No ale niestety widocznie ziemia po tych upałach i w sumie dość małej ilości deszczu dostała jednak grubo w kość. A to, że do tej pory nie znalazłam żadnych koźlarzy, to jest dla mnie w ogóle jakiś ewenement. 2 lata temu znalazłam koźlarze już prawie 2 miesiące wcześniej, a rok temu ponad miesiąc wcześniej. Także tu się dzieją jakieś bardzo, bardzo dziwne rzeczy. Skądś dochodzi mnie tutaj smrodek sromotnika smrodliwego. Chwilę się porozglądam, może. Chociaż jakiegoś grzyba wam jeszcze pokażę. Coraz bardziej czuć tego sromotnika, ale póki co namierzyłam gołąbka.
A sromotnika coś nie mogę wypatrzeć. Nie wiem, gdzie on jest, chociaż tutaj go bardzo wyraźnie już czuć. A też strasznie pędzę, bo tak jak mówię, dotarłam tutaj dzisiaj o przed 19, jest już 20, a jeszcze bym chciała na sekundkę wyskoczyć do takiego mojego miejsca z borowikami usiatkowanymi. No czuć go tutaj, słuchajcie, naprawdę strasznie mocno. Ten taki słodko, smrodliwy zapach. Nie wiem, może wy już widzicie. Ja cały czas nie, ale ciepło coraz cieplej. Naprawdę smród jest coraz bardziej dotkliwy. Odnośnie smrodliwych grzybów tu jest też moje świetne miejsce na okradki australijskie, które też w tym roku jakoś o wiele bardziej późno się pojawią, o wiele później się pojawią. W zeszłym roku też mam wrażenie, że już od dawna znajdowałam. No nie wiem, nie widzę go niestety. Czuję, ale nie widzę. No ale one właśnie lubią rosnąć po takich zaroślach różnych, więc gdzieś tu powinien się chować. Jeszcze chwilkę się pogapię. Jest 20:20, dotarłam do mojej miejscówki na borowiki usiatkowane. Na szczęście graniczy ona z polem, więc pada mi tutaj sporo światła. Całe szczęście i też będzie mi raźniej na pewno. Przy okazji pokażę Wam piękny widok, jaki się tutaj roztacza. Światełko też jest magiczne, wieczorne, późnowieczorne, ciepłe. Idę jeszcze szybko się porozglądać. Stąd będzie fajnie widać, że ten las, w którym znajdowałam bodajże w ubiegłym roku albo 2 lata temu borowiki usiatkowane, jest to las dębowy i w ogóle w tej chwili lasy dębowe najbardziej mnie interesują, bo w zeszłym tygodniu w lesie dębowym znalazłam sporo, znaczy sporo, bez przesady, no <laughs> kurek tak na jeden mały sosik, ale to właśnie dęby przyniosły mi jakieś szczęście grzybowe. No i w tym roku w dębach też spotykałam krasnoborowiki ceglastopore i borowiki usiatkowane właśnie, także idę się rozejrzeć tutaj po brzegu na chwilę. Zapomniałam, jak genialny jest ten lasek. Albo być może wtedy, jak go znalazłam, to jeszcze nie tak bardzo lubiłam dąbrowy, a teraz uwielbiam, szczerze mówiąc. No i jak cudownie się idzie po płaskim. Dawno nie chodziłam po płaskim terenie. Bardzo wygodnie. Super sprawa, ale niestety nie mam dla Was dobrej wiadomości, bo grzybów żadnych nie widzę.
Coś tam widzę, co wygląda jak ogromny grzyb, ale czy to nie jest jakiś konar, jakaś gałąź? Nie, chyba jakiś stary grzyb. Ratujący honor dzisiejszego wyjścia. Oczywiście absolutnie taki grzyb mnie nie interesuje. Tak, jest to bardzo stary. Aha, ale zaraz, słuchajcie, kochani, jest też mały. Bardzo stary borowik usiatkowany, który stanowi teraz smakowitą ucztę dla ślimaków. A tu jest nowe pokolenie. Słuchajcie, ja nie wiem, czy to nie jest przypadkiem... Nie, to będzie usiatkowany. Myślałam, już ciemnawo jest naprawdę. Myślałam, że może będzie to szlachetny, ale jest to młody, usiatkowany. UPA, cudownie. Jest nadzieja. Pytanie tylko na kiedy? Na kiedy? Bo ja myślę, że jeszcze niestety będę musiała mój urlop przesuwać, chociaż już przesunęłam, ale chyba jeszcze o parę dni będę musiała to zrobić, chociaż już nie mogę się doczekać i też bardzo potrzebuję odpoczynku, jestem naprawdę mega zmęczona. Ale nie chcę brać urlopu na ganianie i znalezienie jednego grzyba albo jakieś tam garstki kurek. Chcę naprawdę mieć grzybową ucztę duchową, więc chyba będzie trzeba to przełożyć, ale może coś się zacznie dziać lada dzień. Oczywiście jutro i w niedzielę gdzieś tam sobie podjadę do lasu i będę dalej sprawdzać, co się dzieje. Tu Wam go jeszcze pokażę w lepszym świetle. O dziwo jest zdrowy. O dziwo, bo borowiki usiatkowane bardzo rzadko są zdrowe. Oczywiście po przekrojeniu może się jeszcze okazać, że jest tam w środku jakaś niespodzianka, ale wygląda zdrowiutko. Ładnie pachnie, na pewno usiatkowany. No i oby był zwiastunem jakiegoś początku pojawu grzybów tutaj w lasach Dolnego Śląska. Byłoby naprawdę super. Także w ten weekend na Dolnym Śląsku chyba się jeszcze nie ma co nastawiać na jakieś wielkie sukcesy grzybowe, natomiast na pewno warto się przejść. A może w waszych miejscach będzie lepiej. Ja byłam dzisiaj w okolicach Góry Ślęży, teraz jestem koło Sulistrowic, wcześniej byłam koło Sadów i tam słabo. Wczoraj w Górach Sowich byłam w kilku ładnych miejscach i naprawdę łaziłam po lesie 4 godziny. Też trafiłam na zaledwie kilka malusieńkich grzybków.
Myślę, że jest nadzieja na to, że za kilka dni będzie fajnie już. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam jak zwykle na pieprznik.pl. Odwiedzajcie, oglądajcie, subskrybujcie. Będzie mi miło. Serdecznie pozdrawiam i życzę miłego weekendu. Pa, pa.